Siemano, cześć i czołem. Z tej strony Anmael, a to jest kolejny powrót do przeszłości, tym razem Harry Potter i Komnata Tajemnic. Wznawiamy rozgrywkę, gdzie skończyliśmy przedwczoraj i możemy od razu
Sala do lekcji obrony przed ciemnymi mocami.
zajmować się poszukiwaniem innych sekretów. Czy coś tu mamy? Tu widzimy ego to wywalony poza skarę u kogoś. Skrzyneczka z brązową kartą. I tak jak odcinek szósty nagrywałem po piątym, tak ten nagrywam zaraz po poprzednim, żeby mieć w zapasie, jak mnie te nery często tak bolą. A dla was chyba to jest bez różnicy. Oczywiście. Dobra, pozbierane fasoleczki. Tu jeszcze więcej fasoleczek będzie. Dobijamy tysiąc dwieście, o ile nie znajdziemy wcale kupca z kartami jakimiś. Tu jest kolejny secret łatwy do znalezienia, w którym też byliśmy. Na to wychodzi. Tu była ta waza zbita? Tak.
Chodź za mną, Harry.
Gdzie ty lecisz? Aha, tam, dobra. E, to za chwilę, ziomuś. Za chwilę do ciebie podejdę. Tu jest secret jeden. A? A, no niestety tego czaru jak na razie jeszcze nie mamy. Ale to mamy secret, który możemy dostać się do niego, do którego możemy się dostać. Bardziej poprawna polszczyzna. Dobra, i lecimy. Zwiedzamy Hogwart sobie. Jezus. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Hmm? Cześć. O! Myślałem bardziej, że będzie za obrazem secret, a tu w taki sposób był ukryty. Też ciekawie i fajnie. O, srebrna karta. dwadzieścia już mamy. Dwa kluczyki. To mi się podoba, widzowie. Jeszcze dwadzieścia tylko do pozbierania. Zostało i mamy fulla. A jak każdy wie, kula daje fulla. Tu nic nie ma.
Tu jest, o. I tutaj co? Brązowa karta. I tu coś, do czego też potrzebujemy mieć. Jednak nie pamiętam, te, jak się nazywał ten czar. A szkoda. Gdybyśmy mogli gdzieś polecieć do góry. Ale brązowy mamy. Robimy więcej? Nie. Dobra, to lecimy już do jęczącej Marty, do kibelka. Yy, znaczy się do kibelka, do Hermiony. Jęcząca Marta, tak. Jęcząca Hermiona. Też może być. To schodzimy. Hmm? Czy by się dało? Nie, a szkoda. Tu potrzebujemy mieć ten. I to są chyba tylko te sekrety. Uuu. Tu więcej chyba nic nie będzie na razie. Tam na, nie, też nie ma potrzeby na razie iść. Jak mamy tylko dwa kluczyki. Tu zebrane. Tak. Komnata tajemnic została otwarta. Strzeżcie się, wrogowie dziedzica. Hmm. A tu co jest? Tu będzie jakiś sekrecik? No ja widzowie, ogólnie widzowie ja lubię.
Tutaj są lekcje transmutacji.
O, transmutacji. Ja lubię właśnie szukać sekretów w grach. Sekretów? Minmaxować też gry lubię. N- nie wiem, wy możecie napisać, jak wam się to podoba. I oczywiście oprócz komentarza nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji wraz z kliknięciem dzwoneczka, żeby nie przegapić najnowszych odcinków.
Tutaj odbywają się lekcje zaklęć z Flitwickiem.
Z Flitwickiem. I tu mamy skrzyneczkę następną. Z fasolkami zapewne. A nie, z brązową kartą. Której też sporo już mamy. Będzie trochę do przeglądania dla was. Dobra, tu zamknięte, to idziemy do jęczącej Marty. Ostatni składnik będzie najśmieszniejszy. Jeśli nie powiecie, widzowie.
Głupio się czuję w łazience dla dziewczyn. Może by wszyscy przestali mi tu przeszkadzać. Ja też mam uczucia, nawet jeśli nie żyję.
Nie. Wiem. No już, już.
Drażliwa jest, nie?
Hermiono, co to za smród?
A, nie myłam się od tygodnia.
Eliksir wielosokowy. Teraz trzeba jeszcze jednego składnika, żeby eliksir zadziałał. Do ukończenia eliksiru potrzebujemy kawałka Goyla.
Dobrze. No.
To obrzydliwe.
Tak.
Ale jak mam znaleźć Goyla?
I to bardzo.
O tej porze zazwyczaj obżera się w lochach. Wystarczy, że pójdziesz po śladach jedzenia, zdobędziesz kawałek Goyla i przyniesiesz mi.
Ech, dzięki, Ron.
Dobra. <laughs>
Jest Goyle.
Tak.
Lepiej pójdę za nim.
Tak. Lepiej pójdę za nim. Jestem jak ten creep śledzący. O!
Alohomora.
Czemu ja to, o tym tego wcześniej nie zauważyłem? Widzowie. To jest pytanie. Srebrna karta. Następna do kolekcji. Jak Pokemony, złap je wszystkie. Złap wszystkie karty. A będziesz mistrzem Pokemonów. To to będzie mistrzem kart. Hmm. Dobra, ale o co się z tym rozchodzi? Bo my możemy tak naprawdę skoczyć sobie w ten sposób. I mieć to z głowy. Dlatego tak niezbyt kminię tą zasadę, która była na dole. Dobra. Jest ostatni. I lecimy. I sprawdzamy na czarach. Czarami nic nie możemy zrobić. Defendo. Wszędzie Defendo. Tu jest secret, czy tu mamy iść? To jest pytanie. To jest jak być albo nie być. Oto jest pytanie. Ym, my tu mamy iść, więc... A, spróbujemy. Ała. <laughs> Jak tą flaszkę się napił. A ten patyczek gdzie tu poleciał, bo nie widziałem. Zebrałem już go.
Aha. Ciekawe. W szczególności, że nie było nam to wcale, a wcale potrzebne, widzowie. O, więcej życia. To mamy już trzydzieści brązowych kart. Nie pamiętam na ile w sumie. Tu nic nie mamy. To lecimy do góry z powrotem. Leć, leć, pędź, pędź pośród wzgórz. Hej, hej. Nie pamiętam. To była jakaś tam piosenka harcerska. Kiedy to by... Kiedy ja byłem harcerzem, widzowie? To było w dziewięćdziesiątym siódmym. Pamiętam jak dziś. Jak zaciągnąłem się do wojska. Jeszcze nikt wtedy nie spodziewał się, że nastanie nas wojna. O przetrwanie. Dobra, lecimy tu. Hm. Co to nam robi? To jest pytanie właśnie. To jest za milion punktów. Tu nic. Nie wiem. Lecimy tu. Po prostu. Przez kominek. Hmm. Jest gdzieś tu. Już byśmy tylko zdążyli wskoczyć do góry. A, tam jest, dobra. I... A nie, nie dostaliśmy obrażeń. To się cieszę. Tylko musimy tam jakoś wejść. No to wchodzimy. Nie, nie, nie udało się. Tędy chyba nie wejdziemy w taki sposób. Chyba że mamy po schodach wejść. I po schodach będzie. Bo niby zakręcają w tą stronę. Ale nie. Dobra. Trzeba inaczej to wymyślić. No to tu wchodzimy i tyle. Tędy nie.
Nie. Tak nie. Dobra. To... Nie wiem, na tą świeczkę możemy wskoczyć? Możemy. To jeszcze raz spróbujemy. I teraz powinno nam pójść dobrze wszystko. Tak. Shitowaliśmy to. Bo w sumie nie wiem, jak inaczej byśmy mieli na tu wejść. Tamto, wydaje mi się, że tamtą skrzynkę powinna się jakoś dać przepchnąć. Ale nie wiem jak. Dlatego poszliśmy tędy po prostu, widzowie. I zapisujemy. O Jezu. Gdzie ty? Gdzie cię mogę się pozbyć? Tutaj chyba. O, chyba tu powinno być dobrze. Tu otworzyliśmy. I tu już więcej nic nie ma. To lecimy dalej. Hmm. Skrzyneczka następna. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. To lecimy dalej. Coś tu jest? Tu coś jest niby. Dobra. Mamy. Nie udało się jej przepchnąć jeszcze dalej, ale dobra. Chciałem takie, wiecie, cheatować to znowu. Uuu. Mam Diffindo. Weź pozbieraj sobie tutaj żarełko. No. Zjedz wszystkie. I teraz możemy cię wyrzucić. Było blisko. Jedno i drugie było blisko. I wchodzimy do sekretu następnego, widzowie. Ja wiem, że się powtarzam, mało co mówię. Ale czasami mniej komentarzy znaczy lepiej. O. To idziemy pierw tu. O. Nie udało się ładnie tak wskoczyć.
Defendo. Stritendo. Hm. Nie ma nic więcej. Tam pewnie musimy iść. Tak bym obstawiał. To schodzimy tu. I jedziemy zobaczyć, co jest po drugiej stronie po prostu. Spadaj. A ty co? I, ile ty kradłeś? O ty złodzieju. Marsz do kąta. Do kąta idziesz. A, nie ma was. Chyba tu mieliśmy iść jednak. Albo to jest secret za czymś takim. Kolejny. O, secret to jest.
Alohomora.
I już kartę zabraliśmy. I dziękujemy bardzo. I co? Co to takiego mamy? Żaby. Tutaj mamy też coś. Nie chcę tu iść. No, nie chcę. Widzowie. Idziemy pierw tamto obczaić w takim bądź razie. Bo ja nie wiem, w którym miejscu będzie ten właściwy, właściwa droga. Tu wyglądało, jak jest zapis tak blisko, że to może być właściwa droga. Tylko w sumie jak zeskoczyliśmy, to teraz... Teraz będzie pytanie, czy my w ogóle się tam będziemy mogli wrócić. Czy nie zrąbałem tego teraz. Tym śluzgu mochłonu. Żaba czekoladowa. Tu nic. Tutaj też nic. O. Tu mamy taki sekrecik ze skrzyneczką. Z czym? Z fasolkami. O, mamy ponad dwieście. Y, tysiąc dwieście znaczy się. Mamy ponad tysiąc dwieście. I nie wiem, to może jest po prostu z drugiej strony wejście. Flipendo. Zbieranie i wracanie. Jest trochę monotonna ta część, widać to, jak chce się pozbierać wszystko. Ale czy to przeszkadza? Nie, aż tak jakoś nie.
Alohomora. To więcej fasolek. Pozbierane są i lecimy. Do jedynego te, teraz już chyba możliwego wyjścia dla nas. To jest jedyne dla nas możliwe już przejście. Tam coś się buguje. Słyszę te dźwięki zbugowane na maksa. Tu nic. Tak. No. I teraz dopiero otworzyło nam się zejście na dół. To jest ciekawe. No to zapisiki tyle. I lecimy dalej. Tu coś mamy.
Rictusempra.
Hmm. A, tu mamy secreta. Dobra, lecimy tu. Dobra, o. Ała. Wybaczcie, musiałem odpisać na wiad- ważną wiadomość. I co? I przechodzimy dalej. Chluśniem, bo uśniem. Uuu. No dobra. Dajesz Lumos. I za nami to się odpaliło. To jest to samo. Eee, okej. Okay. Dobra, zróbmy pierw na czerwono wszystko. Dobra, otworzyliśmy jedno przejście, to możemy pójść pierw na lewo. O! Tak zobaczyłem przez przypadek tak naprawdę tą kłódeczkę, widzowie. Srebrna będzie. Brązowa i fasolki. Przecież my jakbyśmy chcieli, to możemy teraz kupić tyle rzeczy. Dobra. Ustawmy się i po prostu my wycofajmy w taki sposób.
Kolejna brązowa i fasolki. No to zbroję do Quidditcha chyba też będzie można. A, tu stąd nie można. A ten? Bez schodzenia na dół. Dobra, mamy. Jeden. Dobra. I ten. Nie ten. O, ten chcieliśmy. Tu mamy teraz ten pierwszy, trzeba jeszcze raz. O, ostatni raz. Ostatni raz. I mamy otworzone. Kolejną. To może tym razem dostaniemy srebrną zamiast brązowej. Aha, te, tym razem dostaniemy po prostu żabę. Też można. Aczkolwiek miałem nadzieję na coś lepszego. I rytek wypadł. O. Nie mamy coś fajnego. Odblokowanego. Skrzyneczkę. Szym znowu z brązową kartą. Z... Wow, bo my potrzebujemy tyle żab. I tak bym użył potki, i tak bym użył potki, więc to nie było nam wcale, a wcale potrzebne. Powiem więcej, bym się cieszył z czego innego, jak na przykład z brązowej albo srebrnej karty. Bardziej. Ale co poradzić. Dobra, lecimy do góry. Zapominamy o tych kartach. Tu mamy... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra, otwarte, otwarte. Tu bierzemy. Przepraszam. Więcej fasoleczek. I zaraz będziemy mieli tysiąc trzysta. Otwarte. Rozwalona pajęczyna. I skakujemy do dołu. Czy tu coś jeszcze jest za secret? Nie ma. Te paskudo. Spadaj. Tu coś może być. Aha, fasolki tylko. Czy nasze za fasolki tak naprawdę już interesują? Dobrze, że go nie trafiłem.
Bo teraz mogę. Masz. <laughs> Patrzcie. Fasolka nagle magicznie zmieniła kolor z pomarańczowej na turkusową. To jest turkusowa? Chyba tak, to była chyba tu- turkusowa. Albo seledynowa. Jedna z dwóch. No dobra. I tu musimy wejść pewnie do góry.
Alohomora.
Wy paskudy. Więcej fasoleczek dla nas. Dajcie, zbierzemy je wszystkie. I tu mamy takie przejście. Gdzie tu pierw liną musimy. Wiedziałem, gdzie musimy iść. I tu mamy sekreta. Sekretną skrzyneczkę z fasolkami. Jakby już nie chcieli, nie chcieli nam dawać tak kart, mam wrażenie. Tak z automatu da, dają już mniej nam. A przynajmniej ja takie odniosłem wrażenie, widzowie. I kolejna skrzyneczka. O, i w końcu ponarzekałem i dostaliśmy srebrną kartę. Tutaj byli ci. Nie widzę tych kor. Ale w sumie, czy one nam są potrzebne? Tak. Niezbyt. Bo i tak dużo ich mamy.
Alohomora. Lepiej nie budzić Goyla.
Otworzyliśmy, dobra.
Jest. Śpi jak wyjątkowo brzydki suseł.
Tak. Wyjątkowo brzydki suseł. Dobra. Skoczyliśmy, żeby nie, nie dostać.
Alohomora. Alohomora.
Alohomora, Alohomora. Dobra, więcej. I zabieramy włos jego. Oddawaj włos. <laughs> Od razu na co, całego na łyso zgolić i tyle. Na łyso zgolić, związać.
Kawałek Goyla muszę zanieść Hermionie do łazienki jęczącej Marty.
Ale to byśmy zrobili w następnym odcinku, a w dzisiejszym to by było na tyle. Ja byłem Anmael, to był Powrót do przeszłości, tym razem Harry Potter i Komnata Tajemnic. Siemano i